Pracodawca w żadnej branży nie może wymagać obowiązku szczepień. Nie pozwalają na to po prostu przepisy. Pracodawca może przede wszystkim zachęcać pracowników, żeby zaszczepili się przeciwko koronawirusowi. Tutaj ten system zachęt, on powinien być w naszej ocenie jak najbardziej rozbudowany. Tak? Tutaj mają pracodawcy różne opcje do wyboru, w tym w szczególności na przykład udzielenie dnia wolnego na szczepienie czy dzień po, rezygnacja dla osób zaszczepionych z obowiązku noszenia maseczek, czy w ogóle możliwość powrotu do biura, gdzie ta praca zdalna jednak swoje żniwo już w tym momencie zbiera. Natomiast jeżeli chodzi o wprowadzenie takiego stricte wymogu, obowiązku świadczenia pracy tylko i wyłącznie przez pracowników zaszczepionych, no to tutaj mamy w tym momencie sytuację analogiczną jak przy chociażby sezonowych szczepieniach na grypę. Jakkolwiek nie możemy w żaden sposób porównać zagrożenia, jakie płynie z epidemii koronawirusa do zagrożenia sezonową grypą, tak regulacja i przepisy pozostały w tym zakresie absolutnie bez jakichkolwiek zmian. I tak jak w przypadku grypy nie możemy zmusić pracowników, tylko są prowadzone powszechnie przez pracodawców akcje promocyjne i zapewnianie tych szczepień, i finansowanie tych szczepień. No tak samo w przypadku koronawirusa. Pracodawca może wprowadzić do regulaminu pracy zapis o obowiązkowych szczepieniach, z tym, że on nie będzie zgodny z obowiązującymi przepisami, a w konsekwencji przykładowo pracownik może rozwiązać umowę o pracę bez wypowiedzenia z winy pracodawcy, co w konsekwencji powoduje narażenie na odpowiedzialność odszkodowawczą tego pracodawcy tam do wysokości trzykrotności wynagrodzenia. Natomiast jeżeli by już pracodawca chciał taki krok podjąć to ryzyko związane z wprowadzeniem takich obowiązkowych szczepień, no to tutaj musi liczyć się przede wszystkim z tym, że mogą się pojawić roszczenia odszkodowawcze, jeżeli przy szczepieniu dojdzie do jakiegoś niepożądanego odczynu poszczepiennego, czy to i to niezależnie w sumie od skali tego wydarzenia, tego zdarzenia dla pracownika. A z drugiej strony, jeżeli ma to wprowadzić, to na pewno rekomendowane będzie przeprowadzenie tego przez proces konsultacji ze wszystkimi możliwymi i obecnymi w zakładzie pracy reprezentacjami pracowników, organizacją związkową, radą pracowników, czy w sumie przede wszystkim jednostką medycyny pracy.